Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmie. Na samym wstępie chciałam Was zaprosić do zostawienia łapki w górę i suba na kanale. Według moich obliczeń film pojawi się jutro, czyli 25 grudnia, czyli jak Wy to oglądacie, to w sumie dzisiaj. No i co? Jak sami możecie zauważyć, jeszcze nie wiem czy jutro, ale na pewno dzisiaj, czyli 24 grudnia, mam taki oto look. Postanowiłam, że zmienię look na Wigilię, na święta, tylko jeszcze właśnie nie wiem, czy na sam 24, czy na wszystkie 3 dni świąt, to się jeszcze wszystko okaże. Ale dzisiaj co? Przyszłam do Was z oceną kolekcji. Jeszcze osób, które jakby nie widziały mojego posta, widzą co choćby dzień później. Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt po prostu. No i co? I idziemy do sklepu oglądać kolekcję. Ja kolekcję sobie już obejrzałam rano. Mamy taką sukienkę. Sukienka bardzo ładna, mi się podoba, więc ją kupuję. Potem mamy taką sukienkę, która również mi się podoba, więc ją kupuję. Potem mamy taką sukienkę. Na początku mi się podobała i nawet ją chciałam kupić, ale jak tak potem na nią trochę dłużej patrzyłam, to uznałam, że taka... No trochę mi się jednak nie podoba, że to by jednak mogło być trochę dłuższe, więc z niej zrezygnowałam. Potem mamy taką zieloną, ona mi się akurat nie podoba niestety. I mamy coś takiego. W sumie to mi się podoba i zastanawiam się, czy to kupić, czy tego nie kupić, więc jeszcze nie wiem, to się okaże. I jak sami możecie zauważyć, kolekcja jest tylko na 2 dni. Więc dobra. Następną rzeczą mamy taką opaskę. Ona też mi jakoś zbytnio do gustu nie przypadła, ale z racji, że jest tania, nawet efektowna, to ją kupię. Potem mamy taką czapkę. Tylko nie wiem, czy... O, tak ona mniej więcej powinna wyglądać. Choć, kurde, dziwnie to tak na tych włosach, że ona jest jakby, wiecie, za włosami. Więc no nie wiem, nie wiem. Może mi się kiedyś do czegoś przyda, więc ją kupimy. Następnie mamy włosy. Włosy są takie. Mamy je, jak sami widzicie, w trzech wariantach kolorystycznych. W takim jasnym brązie, blondzie i w takiej czerni. Są one za 4 szafiry. Mi osobiście się one totalnie nie podobają. Jeszcze patrząc od kucyka w dół są bardzo ładne. Nie podoba mi się to, jak to nachodzi na twarz i tutaj jak to nachodzi na twarz. I są takie dosyć klapnięte. Mi się one nie podobają i według mnie nie są one warte swojej ceny. W sensie, jak ja bym je dodała do sklepu, to bym je dodała za 2 szafiry. Max, bo totalnie według mnie nie zasługują one na 4. Były dużo, dużo, dużo ładniejsze włosy, które były nawet tańsze od tych. Więc no sorry, ale te włosy mi się nie podobają, więc ich nie biorę. Następnie mamy takie lizaki. Mi one w sumie przypominają, jakby są tak ułożone jakby jakieś skrzydła. Ja osobiście takich rzeczy nie używam i wiem, że ich na pewno nie użyję, dlatego ich też nie zabieram. No i soczewki mamy takie. Kiedyś były dosyć podobne. Szkoda, że nie dodali takich, a na przykład w czerwonym odcieniu, więc no ich też nie kupuję.
I ogólnie, widzicie, kupiłam tylko 4 rzeczy, dwie sukienki i jakby dwie czapki. Bardzo też serdecznie chciałam podziękować Momio, a dokładnie to Emilii, która dała mi, nam wszystkim w sumie, dzisiaj z racji świąt 5 szafirów. Chciałam wam ją odszukać, ale nie znajdę. Mogę wam nawet pokazać. Dała nam 5 szafirów. Tutaj właśnie wesołych świąt, wielkie dzięki za bycie wyjątkowym dla Momio. Skoro jesteś takim skarbem, łap 5 szafirów, miłej zabawy. Bardzo dziękuję, jak sami widzicie, odkuliśmy się, bo mamy 79 szafirów. Mam nadzieję, że dam radę obejrzeć dzisiaj reklamę, to będzie to 80. No i do kolekcji sylwestrowej jeszcze trochę czasu zostało, więc nazbieramy sobie tych szafirów i diamentów. Diamentów mam 36 tysięcy, też sobie trochę pozbieram. No więc co? Ten look jest osobiście zapisany, bo zapisałam go sobie. Nie wiem, czy mam jeszcze jakąś wolną stronę. No niestety nie mam. Więc może skasujemy jakiś stary. Choć te mi się nawet w sumie podobają. Skasuję sobie chyba tego. Dobra. I zrobimy sobie looka z tą sukienką. I dzisiaj będzie ocena tylko na jednym koncie. W sensie na tym, co jesteśmy teraz obecnie. Zastanawiam się, jakie by tutaj dać włoski. Czy dać blond, czy dać właśnie bardziej takie ciemne. Mam na myśli właśnie jakieś brązowe, czy coś tego typu. To jest dosyć jasne, więc ja osobiście poszłabym w ciemne włosy, w czarne, brązowe, coś tego typu. Choć nawet te czerwone tutaj ładnie wyglądają. Myślę, że wiem, które dam, bo tak teraz mi się tak przewinęły. Mogliście je też zauważyć przed chwilą na looku. O, to były te i te włosy mi się bardzo podobają, więc myślę, że ich użyję. Użyję tutaj zwykłej brązowej szminki, bo nie chcę w każdym looku używać w sumie tego samego, czym i tak w większości to tak wygląda. Użyjemy teraz może makijażu. Ten makijaż jest cudny. On jest śliczny bardzo. Ten, kto go robił. Boże, dziękuję, że ktoś go zrobił, że go dodali te diamenty do sklepu, bo jest piękny. Dobra, tutaj mamy coś takiego. W sumie nie wiem, co bym zbytnio tutaj mogła dodać. Myślę, że to będzie fajne. Mogę dodać te uszy. I tutaj dodam sobie to, żeby tą twarz tak trochę dopełnić. Zastanawiam się nad jakimiś okularami, choć ja bym w sumie dodała te, ale nie wiem, czy one pasują, więc może ich nie dodaję. Wiem, że kolczyki tu średnio pasują, ale sorry, one są piękne, więc muszę je dać. Soczewki. No nie chciałabym iść w zielony, skoro to jest takie różowe i teraz te obecne soczewki, co są właśnie w sklepie w tej kolekcji, one by mogły w miarę pasować do tej sukienki, bo jak sami widzicie, tutaj jest taki różowy, czyli bardzo zbliżony kolor.
Jak nie taki sam, ale no nie podobają mi się zbytnio te soczewki, więc sobie odpuszczę i dam może takie. W sumie sama nie wiem, jakie by tutaj pasowały. Ale wydaje mi się, że te są całkiem spoko. Dobra. Chyba tak to skończę. W sensie, <laughs> no to. Teraz bym wzięła jakąś nie że czapkę, ale wzięłabym ten brokacik na włosy, bo osobiście nic bym już nie dorzucała. Chyba że ta czapka, zaraz możemy zobaczyć, jak ona będzie wyglądać. Dajcie mi ją. No, on tak średnio. Ale mam coś takiego. Ale mam też jeszcze jakieś czapki mikołajowe. Mam też taki wianek, coś takiego. <gasps> Dobra, <laughs> zostawiamy to. Bardzo fajnie to wygląda. No i buty. Z butami myślę, że będzie największy problem, bo białe tu mi zbytnio nie będą pasować. Czerwonych żadnych nie mam. Takich różowych to tylko te, a te są za jasne i w ogóle za wysokie, w ogóle tutaj nie pasują. No nie, no to nie, no to tak nie może wyglądać. Te są tragiczne, moi drodzy. O. Albo te? Kurde, będzie ciężko z butami. Myślę, że nic fajnego nie znajdę. Bo butów mam stosunkowo bardzo mało, więc chyba zostanę przy tych. W tym moim looku, który zmieniałam na święta, mam właśnie te. Dobra, moi drodzy. Tak oto właśnie prezentuje się ten look. Myślę, że jest w miarę spoko, ale jednak sądzę i jestem zdania, że mogło być lepiej. Myślę, że z tamtą drugą sukienką byłoby mi trochę łatwiej. Mimo to wszystko myślę, że jest ładny, fajnie to wygląda. Dajcie znać, jak wam się podoba. Jeszcze raz wesołych świąt. Ja będę się już z wami żegnać w tym filmie. To by było na tyle. Cześć i pa pa!